Bardzo bym prosił, żebyście powiedzieli mi w komentarzach, czy kiedykolwiek trema wzięła nad wami górę. Chcieliście flirtować z kobietą, ale okazało się to praktycznie niemożliwe. Uwierz mi, nie jesteś sam. Więcej mężczyzn, niż myślisz, przechodzi przez tę sytuację i dlatego chcę podzielić się z tobą kilkoma strategiami i trikami, z których możesz skorzystać. Kiedy poczujesz, że nerwy płatają ci figle, pokażę ci, jak wyjść z tego zwycięsko. Zasadniczo chodzi o to, żeby wiedzieć, jak mądrze rozegrać karty, więc do dzieła. Numer jeden. Użyj subtelnego humoru jako tarczy. Co mam na myśli? Ten humor, który pokazuje, że nie chcesz niczego ukrywać, ale przyjmujesz to z wdzięcznością. Na przykład możesz powiedzieć coś w stylu: jestem bardziej zdenerwowany niż pierwszego dnia w szkole. W ten sposób nie ukrywasz swoich nerwów, ale wykorzystujesz je na swoją korzyść. To pomoże nawiązać kontakt i jednocześnie przełamać lody. I choć niektórzy mogą uważać to za zły pomysł, uwierz mi, ona bardziej doceni, jeśli będziesz szczery i przyznasz się do zdenerwowania, niż jeśli będziesz udawał, że nic się nie stało i po prostu się jąkał. Co ciekawe, nie musisz być najzabawniejszym facetem na świecie, po prostu bądź szczery i powiedz to spontanicznie. Numer dwa. Krótki, ale celowy kontakt wzrokowy. Jeśli oglądałeś moje inne filmy, pamiętasz zapewne, jak ważny jest długotrwały kontakt wzrokowy. Mówimy jednak o mężczyźnie raczej nieśmiałym lub introwertycznym, dla którego może to być dość trudne. Dlatego nie musisz patrzeć się na nią zbyt długo, jeśli nie przychodzi ci to naturalnie, bo wyglądałoby to na wymuszone, a efekt byłby gorszy. Zamiast tego, celowe i zalotne spojrzenie, nawet krótkie, będzie o wiele skuteczniejsze. Spójrz na nią uważnie, uśmiechnij się lekko, a potem odwróć wzrok. To wszystko. Nie potrzebujesz więcej, ale i tak będziesz patrzył na nią inaczej. Numer trzy. Mów autentycznie, a nie perfekcyjnie. To coś, co próbuje robić większość mężczyzn, sprawiać wrażenie niezwykle pewnych siebie, nawet jeśli to nieprawda. Ważniejsze jest, żeby ta osoba postrzegała cię jako autentycznego. Żeby widziała, że mimo zdenerwowania podejmujesz ryzyko, że nie paraliżuje cię strach. Zamiast próbować zrobić na niej wrażenie, staraj się nawiązać z nią szczerą więź. Pamiętaj, że kobiety są bardziej emocjonalne niż racjonalne. Bardziej cenimy, gdy ktoś odsłania się takim, jakim jest, niż gdy próbuje udawać idealnego mężczyznę i zaczyna się przechwalać. Po czwarte, jeśli chcesz ją pochwalić, upewnij się, że pochwała jest ukierunkowana i konkretna.
Za wszelką cenę unikaj utartych frazesów i komplementów, które wszyscy powtarzają i które brzmią sztucznie. Skup się na czymś, co naprawdę cię urzeka w tej osobie, na czymś, co naprawdę cię pociąga. W ten sposób to, co mówisz, będzie szczere i nie będzie sprawiało wrażenia, że udajesz. Może to być coś tak prostego, jak powiedzenie: nie wiem dlaczego, ale naprawdę podoba mi się twoja energia, emanujesz tak wielką pozytywnością. Taki prosty komentarz będzie o wiele skuteczniejszy niż typowy komplement w stylu: czy ktoś ci mówił, że jesteś bardzo ładna? To więcej tego samego. Numer pięć. Żądawaj pytania otwarte i naprawdę słuchaj. Jeśli zdecydujesz się zadać pytania, na które można odpowiedzieć tylko tak, nie lub może, rozmowa nie będzie płynąć. Jeśli jednak zadasz pytania otwarte, interesujące, skłonisz ją do myślenia, do analizy odpowiedzi, a to od razu sprawi, że rozmowa stanie się o wiele ciekawsza. A druga część jest kluczowa, naprawdę jej słuchaj. Nie przyniesie ci to żadnego pożytku, jeśli będziesz się rozpraszał i nie będziesz rozumiał, co próbuje powiedzieć, gdy udzieli ci szczerej odpowiedzi. Numer sześć. Wykorzystuj mowę ciała na swoją korzyść. To może być jedna z najtrudniejszych rzeczy, jeśli zazwyczaj nie zwracasz na to uwagi, chociaż ja zawsze nalegam, żeby to pielęgnować, aż stanie się to naturalne. Chodzi mi o to, żeby starać się zachować otwartą, receptywną postawę, żeby czuła twoją obecność. Za wszelką cenę unikaj krzyżowania rąk i stawiania między sobą barier, takich jak menu czy inne przedmioty. Używaj gestów, które pomogą ci nawiązać kontakt, na przykład kiwając głową, gdy ona mówi, aby pokazać, że zwracasz na nią uwagę, lub lekko pochylając się w jej stronę. To da jej znać, że jesteś uważny i czujesz się komfortowo. Numer siedem. Zakończ gestem pewności siebie. Nawet jeśli jesteś zdenerwowany, postaraj się powiedzieć coś, co da ci do zrozumienia, że chciałbyś kontynuować rozmowę, ale nie narzucając się. Na przykład, ta rozmowa była bardzo interesująca, byłoby wspaniale ją powtórzyć innym razem. Tak prostym sformułowaniem nie jesteś nachalny ani nachalny, a raczej okazujesz subtelne zainteresowanie. Dajesz im do zrozumienia, że podobało ci się ich towarzystwo i że oczywiście nie chcesz, żeby na tym się skończyło. Bardzo dziękuję za dotarcie do końca tego filmu. Ślę wam wszystkim, którzy już jesteście częścią tej niesamowitej społeczności, moc uścisków. A jeśli jesteście tu nowi i uznaliście te treści za pomocne lub interesujące, na co czekacie? Subskrybujcie już teraz i kliknijcie dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić.